Wyluzuj się! Nowy Green Out Fresh Bump już w sprzedaży. Tylko na dutch therapy kropka p l.
Oceń po prostu, tak.
Dokładnie.
Mhm. Tak, tak, tak. Dobra, dobra, czyli grande finale. Siemanko, tutaj Kosa, jesteśmy w Rap News Studio, a to jest Oceń wersy. Nienawidzę pytań typu, co sądzę o kimś tam? Jak im powiem prawdę, no to będę beef miał. Żadne z nich nawet nie wie, co to dystans. A ja wiem, pięćdziesiątka kalibra. Nie szukaj na winklach ani na winylach, bo jestem na linkach albo czerwonych dywanach. Nie po to, żebym błyszczał, żebyś ty rozkminiał, jakim cudem tu wpuścili na salony chama. Świetne, brzmi jak jakaś fraszka w ogóle, dałbym cztery i pół. Kojarzy mi się to z fraszkami poetów polskich z dawnych lat.
Okej. White dwa jeden jeden pięć.
dwa jeden jeden pięć Łajcik. Pozdro. Bardzo, bardzo dobra, bardzo dobra. Nie, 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 nie słyszałem tego White'a. I walę go w ryj, nie pada. Ja z boku dostaję kopa. Mój ziomek uwala chama, a mi już całkiem nie widać oka. I plujemy krwią na dołku, kasztany coś pierdolą i klasyk, rozkuj kurwo, Amerykany, może wyjdziemy na solo. Na chorzą, na pogotowie, znowu cerują mi głowę. Pijemy na dworcu z dupami z Wilna, budzimy się w Częstochowie. Jak wracam do liniarz obcina czy kimam. Ktoś szlugi goni na sztuki, arbuza ekipa znów wzięła na huki. Bardzo grubo, kojarzy mi się to może z bonusem R P K? cztery na pięć.
cztery na pięć.
Mocna, mocna czwóreczka, bardzo, bardzo mocny, dosadny tekst.
Sokół.
Sokół! O kurwa, okej.
I to on to napisał.
Okay. <laughs> Grubo. Dobra, pozdro Wojtek. Ja wybrałem drogę wojownika, po schodach w górę jak mój ziomal Michał. W szkole nie interesowała mnie matematyka. Dziś mnie interesuje, bo dziś podwajam kapitał. Dla drużyny gram jak kapitan. W tym tygodniu Wiedeń, Barcelona, Teneryfa. Moja głowa w chmurach, a z góry granic nie widać. Po debiucie tonę w propsach, a nie narkotykach. Myślę, że trzy i pół na pięć. Nie, trzy i pół to za mało na ten tekst. cztery. Ponieważ e, trochę mi tutaj zabrakło takich, takich dosadnych emocji. <laughs> Ale generalnie podoba mi się najbardziej e, wers Moja głowa w chmurach, a z góry granic nie widać.
Okej.
Bardzo, bardzo dobre.
Janusz Walczuk.
Janusz, pozdro wariacie. <laughs> Nagramy na pewno z Januszem coś w przyszłości. Robię tu coś więcej niż hajs. Nie możesz na tym stylu stracić. Masz zagadkę, czy to fart, czy iluminaci. Hype się rozrasta, jestem modny w podziemiu. Mały falstart, zbieram premium u gremium. Bum, bum, dudnie. Dudnie wróg obfitości. Słodkie drinki i hosanna na wysokości. Zrobiłem to niechcący. Mam się za co uśmiechnąć. Biorę swoje propsy i swoją pęgę z Allegro.
No, ciekawe z tą pęgą. No jakoś tak nie uderzyło to, nie uderzyło to we mnie po prostu. Ale jest to oczywiście bardzo dobrze poskładane wszystko. Yy, ale trzy i pół na pięć daję.
Okej. Quebo.
Kłebi, pozdro. <laughs> A tak czułem, że to Quebo. Kolejne aferki ryją mi banie. Czasami się boję. Szansa życiowa przepadła mi dawno. Ja stoję jak Najman pod stadionem. Prrr. Miałem taki okres. Pisać <laughs> numery było mi trudno. Jako raper spoko, ale wena jest jednak czasami tu kurwą. Moonwalk nocą, cofam się do wspomnień. Byłem jak ta ćma barowa, gdy mi ziomal polał gołdę. Ale nie mówię, że było niefajnie. Czerpałem z tego dobre inspiracje. cztery na pięć. No, za wers y, jako raper spoko, ale wena jest jednak czasami tu kurwą. To we mnie uderzyło.
Okej.
Dlatego daję wysoką ocenę.
To Filipek.
Okej. Dziwko! Jak masz skille, to je pokaż. Twój rap odpycha nawet ciebie, skoro wciąż się cofasz. Chodź, skurwielu, zrymujemy coś do słowa rozwój. Zmieniam rym, wchodzisz ty, skumaj. Dobra, nie do rozwój. Do potrzebujemy skrzydeł, a tu pasuje punchline. Ich potrzebujesz, bo w głośnikach latasz po gimnazjach. Nowe światło, widzę ciemność. Co gimba zapowie? Wciskasz im ciemnotę, a Edison się przewraca w grobie. <laughs> Bardzo grubo. Tutaj na końcu bardzo, bardzo mocno. Wciskasz im ciemnotę, Edison się przewraca w grobie. Kurde, chyba znowu czwórkę będę musiał dać. Trzy i pół, trzy i pół jednak, bo tu mi się nie spodobało to disowanie gimnazjalistów.
A dziś dzwonił do ciebie.
Pęksik, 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 pozdro Pęksik. Właśnie yy, czytając to, myślałem, czy to może nie R I P, bo jest troszkę właśnie poskładane w stylu, w stylu Patokalipsy.
Okej.
Yy, także pozdrawiam cię, Michał, nie wiem, czy teraz już będziesz chciał ze mną coś nagrać. <laughs> Jeszcze chciałeś, jak byliśmy w studio. Yy, teraz <laughs> jeszcze dziesięć minut temu mieliśmy coś nagrać.
To dziesięć minut temu. Czym się charakteryzuje dobry tekst?
Tym, że ma w sobie bardzo duży ładunek emocjonalny. Że możesz, możesz się utożsamić z emocjami artysty. I to jest właściwie dla mnie podstawowa rzecz. Szczerość i też coś takiego, co, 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 co może, wiesz, może dotyczyć wszystkich na przykład. Czyli jakieś emocje, z którymi, które szargają ogólnie społeczeństwem, ale które są e, ubrane w jakiś taki mm, poetycki sposób. Czyli nie, nie dosłownie jest to powiedziane, ale jest to coś, co, no, co na przykład każdego dotyka i ktoś może się z tym utożsamić i może przeżyć te rzeczy razem z artystą. Nie wiem, czym jest sukces, poczęstuj się cuksem. Nie wiem, czego Bóg chce, będziesz żałować później. Kocham się przed lustrem, w łazience na domówce, na krakowskiej starówce, piję podwójną lówkę. I wszyscy moi kumple dziś bujają się grubo. Weszliśmy tu na wódkę i dać im to, co lubią. Przyglądam się jej dupce i przyglądam się ostro. Wygląda kurwa super, wychodzimy stąd, siostro. Pozdro Kukon. Pozdro wariacie. cztery i pół na pięć.
Bardzo fajny melanżowy wersik i no tutaj świetne te niektóre niedokładne rymy u Kokona, które bardzo lubię. Mnie na przykład denerwuje u, u siebie, że nie mam za dużo niedokładnych rymów. Że mam bardzo dużo takich, takich wiesz, bardziej czasami przewidywalnych rymów. Odpływam od kurew pieniędzy, parszywych śmieci i jakoś mi leci. Odpływam od stresu i nędzy, fałszywym sprzeciw i jakoś mi leci. Odpływam od prochów i kaców, wymiocin bólów i jakoś mi leci. Odpływam od ciuchów witkacu, krakowskich żulów i jakoś mi leci. I jakoś mi leci, brat. <laughs> I jakoś mi leci. Kojarzę to, to jest mój wers. Właśnie ze wspomnianego projektu, tego pierwszego, Kawałek Szczęścia. No myślę, że trzy i pół na pięć. <laughs> Ale w stronę czwórki, w stronę czwórki.
Skąd taka ocena? A.
W stronę czwórki. No za dużo dokładnych tych, za dużo dokładnych rymów. <laughs> Czyli jakby pijemy do tego, co przed chwilą.
V N M dostaje zawału.
V N M stary w tym momencie dzwoni po prostu, wiesz, żeby chłopy tu przyjechały.
Do, do biura ochrony rapu.
Do biura, do biura ochrony rapu, żeby ściągnęli mnie. Po koncertach znasz tą bajkę. Lądujemy telemarkiem, same wariaty, dobre chłopaki, a nie prójdupy, podglądacze, pruderyjne szmaty. Gdy nad głowami wiszą ciężkie chmury, reprezentuj, będzie padać, sezon na kaptur. Nie pyskuj mała, bo jak złapię cię za buzię, uwierz, zrobię z nią to, co tura z arbuzem. <laughs> Genialne to jest totalnie, cztery i pół na pięć. Świetne, świetne, bo to ma, ma ten aspekt taki humorystyczny, ale też ciężki, ra-, naraz. Jest trochę śmiesznie, ale też jest to trochę przerażające.
P I H!
P I H, pozdro, pozdro Pih, pozdro Pichu. Bardzo dobrze. Ona lubi brać do gęby i nie lubi, gdy jest po nim. Lubi dostać między zęby, ona lubi brać do dłoni. Gdyby jej stary to wiedział, to by pewnie ją wygonił, ale nie ma nawet neta, czyli nie gadamy o nim. Ona oznacza raperów, ale to nie są jej ziomy. Ona myśli, że przejebać się to jest najlepszy pomysł. Pamiętam jedną sukę z czasów jeszcze szkoły, co kiedyś nie lubiła mnie, a teraz chce pierdolić się. <laughs> Bardzo dobre. Czy to jest jakiś stary T D? Nie wiadomo.
Nie.
cztery na pięć.
Dobra.
cztery na pięć.
Pickers.
Pickers, o kurwa, grubo. Tam w ogóle z Pickersem jest ta rozkmina, że on nie wydaje nic, tak? I ludzie, jego fani są załamani chyba, że on nie wydaje muzyki, a że jest takim kozakiem. Są potrzeby, nie ma opalenizny, są pojeby, co nic nie osiągną nigdy. Są nerwy, co działają bez przerwy. Pożyczyłeś, oddaj, żeby pozdychały hieny. Nie ma czarów, nie ma Milky Way'a, nie ma mocnych koszmarów jak za czasów Bin Ladena. Nie ma mowy, byś pozapominał o tym. Dużo mówił, mało robił, dobry był tylko w teorii.
Okej, tu się pogubiłem trochę, no trzy i pół na pięć. O, zgubiłem, zgubił, zgubił mi się tutaj trochę rytm tego, tego tekstu. Dlatego, dlatego nie, Nizioł.
Nizioł.
Nie, nie, nie słuchałem Nizioła jeszcze nigdy. Daję buta do spodu, <laughs> auto rusza spod domu. Zapierdala, nie ma tu jednego kuca jak szogun. Karmię płuca do obu, biorę bucha, mam spokój. Wypierdalaj, jeśli chcesz mi to zakłócać, bo pochuj. Z nieba nie spadło mi nic, wziąłem sam, ej. Po drodze poznałem wstyd, ból i żal, ej. I bez czekania w ciemności na blask próbuję zwalczać troubles on my mind. Okej, to mi się bardzo podobało do czasu tego, tego zwieńczenia, czyli próbuję zwalczać troubles on my mind. To trochę mi, trochę mi tutaj nie siadło.
Nie lubisz angielskich wstawek?
Eee... Czasami lubię, ale też może przez to, że ostatnio jest ich coraz więcej, już są trochę męczące te, te takie wstawki angielskie. Ale ogólnie nie jestem fanem. Wydaje mi się, że lepiej, lepiej, lepiej to brzmi, jak, jak jest po polsku wszystko. Eee, więc daję trzy i pół na pięć.
Reto.
Pozdro Reto. Dziękuję bardzo. To był Rap News Studio. Oceń wersy. K D S A K A Kosa. Pozdrawiam mordki.